Fotomontaż to wciąż bardzo popularna technika. Polega na łączeniu zdjęć, obrazów w celu uzyskania nowej jakości. Zazwyczaj w grę wchodzi łączenie ze sobą różnych zdjęć, ale jeszcze więcej frajdy może sprawić łączenie zdjęć z filmami. Zobaczmy przykład, jak można robić to w Photoshopie. Photoshop już od wielu wersji obsługuje klipy wideo. Jeśli chodzi o sam pomysł na taki montaż, to możliwości są tutaj praktycznie nieograniczone. Inspiracją, punktem wyjścia może być zdjęcie lub film. Ja zacznę od widocznego tutaj zdjęcia. Mam także przygotowany folder z plikami, które zaraz wykorzystamy, a na początek wybrałem, tak jak wspomniałem, takie oto zdjęcie. Pochodzi ono z serwisu Pixabay, podobnie jak klipy filmowe, z których również zaraz zrobimy użytek. Pomysł będzie bardzo prosty i niezbyt odkrywczy. Podmienimy odbicie w okularach właśnie na materiał filmowy. Wprawimy niejako nasze zdjęcie w ruch. Pierwsza sprawa, format. Ctrl Alt plus I. Ta kombinacja klawiszy pozwoli nam podejrzeć, z jakim formatem zdjęcia mamy do czynienia w tej chwili. Jest to format prawie uniwersalny, czyli prawie Full HD. Dokonajmy więc małej korekty. Menu obraz i znajdziemy tutaj polecenie rozmiar obszaru roboczego, ale nim to zrobimy, jeszcze jeden ważny szczegół. Odblokujmy sobie warstwę. Dlaczego? O tym za chwilkę, a teraz wróćmy do modyfikowania obszaru roboczego. Obraz, rozmiar obszaru roboczego. Wybierzmy sobie również piksele, łatwiej nam będzie tutaj operować pikselami. Szerokość jest w porządku, zmieńmy więc wysokość. 1080. I gotowe, to wszystko. Pozostałe ustawienia bez zmian, zatwierdzamy. W związku z tym, że nowy wymiar jest mniejszy niż oryginalny, obszar roboczy musi zostać przycięty, o czym Photoshop właśnie nas informuje. Zatwierdzamy. Klikamy dalej i gotowe. A dlaczego odblokowaliśmy warstwę? Dlatego, żeby nie stracić części zdjęcia. Zobaczmy, w tym momencie zdjęcie cały czas jest dostępne. Nie jest widoczne w całości, ale jest dostępne. Ctrl plus T i możemy sobie niejako odzyskać obszary, które bez odblokowania warstwy zostałyby po prostu ucięte. Zatwierdzamy klawiszem Enter. W tej sytuacji będziemy musieli jeszcze oczywiście uzupełnić ten obszar z prawej strony. A zrobimy to wykorzystując kolor tła. Narzędzie kroplomierz. Pobieramy jakiś fragment tutaj właśnie z prawej strony, może właśnie w ten sposób. Automatycznie ustawiony został kolor pierwszego planu i przyda nam się dodatkowa warstwa. Dodajmy więc warstwę, ale jednocześnie przytrzymajmy klawisz Ctrl. Ctrl, dodajemy nową warstwę. Dzięki temu warstwa zostanie umieszczona pod główną warstwą, a dokładnie o to nam chodzi. Alt plus Backspace. Ta kombinacja klawiszy wypełnia warstwę właśnie tutaj tym kolorem.
Jeszcze jeden szczegół, oczywiście powinniśmy ukryć tą nieestetyczną prawą krawędź. Zrobimy to korzystając z maski i gradientu, czyli najprostszy sposób. Zaznaczamy główną warstwę i dodajmy sobie maskę. Teraz przyda nam się narzędzie gradient. Podwójne kliknięcie, zadbajmy o to, aby typ gradientu był to gradient od koloru narzędzia do przezroczystości, czyli dokładnie tak jak jest w tym momencie. Następnie z klawiszem Shift przeciągamy. Pamiętajmy, aby zaznaczoną mieć maskę. Shift, przeciągamy. Przytrzymując klawisz Shift wymuszamy tutaj rysowanie niejako linii prostej, co sprawi, że krawędź płynnie będzie wtopiona. Dokładnie taki efekt chcieliśmy uzyskać. Ctrl plus E, złączmy obie warstwy. Nie będą nam potrzebne osobne warstwy w tej sytuacji. Pierwszy etap mamy ukończony, format przygotowany. Zapiszmy nasze zdjęcie w formacie PSD i przechodzimy do kolejnego etapu. Kolejny krok to utworzenie obszaru, który pomoże nam ukrywać i wyświetlać określone fragmenty zdjęcia, w miejscu których wstawimy materiał wideo. Ten obszar to, jak mówiliśmy, będą szkła okularów. Mamy tutaj dwa fragmenty, które musimy wyodrębnić, a potem pomyślimy, w jaki sposób przekształcić je w maskę, która pozwoli nam właśnie ukrywać i wyświetlać określone obszary zdjęcia lub filmu. To także będzie zależało od nas. Pomiędzy szkłem a krawędzią oprawki jest dosyć wyraźna krawędź, więc myślę, że narzędzie szybkie zaznaczanie dobrze wykona swoją pracę. Drobne powiększenie i przeciągamy narzędziem tak, jakbyśmy chcieli narysować linię prostą. I gotowe. Rezultat jest naprawdę całkiem niezły. Pierwszy okular gotowy, przechodzimy do tego z prawej strony. Tutaj nie będzie już tak łatwo, bo jak widzimy, mamy delikatnie rozmytą krawędź. Domyślnym ustawieniem narzędzia szybkie zaznaczanie jest opcja dodaj do zaznaczenia, więc kiedy będziemy chcieli właśnie niejako dodać nowy obszar, ten już wcześniej utworzony nie zostanie skasowany, nie zostanie usunięty. Wykonamy dokładnie taką samą czynność jak przed chwilą, przeciągamy tak jakbyśmy rysowali linię prostą. I zgodnie z przewidywaniami tutaj już nie poszło tak gładko. Jak widzimy, ten prawy górny narożnik nie wyszedł idealnie, delikatnie mówiąc. Skorzystajmy z opcji odejmij od zaznaczenia. Można tutaj posłużyć się klawiszem Alt. Przytrzymujemy klawisz Alt i cały ten obszar po prostu zaznaczymy. Zobaczymy, w jaki sposób narzędzie sobie tutaj poradzi. Nie jest najlepiej, nie jest najgorzej. Mamy jeszcze kilka fragmentów, które również moglibyśmy poprawić. Alt, odejmij od zaznaczenia. Klikam w tym miejscu i może jeszcze tutaj w tym miejscu. Chociaż jeszcze dwa razy. Nie wygląda najlepiej. Mamy tutaj bardzo nieestetyczną, postrzępioną krawędź. Z takimi brzydkimi, postrzępionymi krawędziami możemy mieć do czynienia dosyć często, ale jest na to prosty sposób. Przejdźmy do panela ścieżki.
Jeżeli w naszym wypadku, jeśli chodzi o nasz obszar roboczy, nie jest ten panel widoczny, to przejdźmy sobie do menu okno, a tutaj w dolnej części znajdziemy panel ścieżki. Tak na marginesie, panele są tutaj ułożone w kolejności alfabetycznej, co ułatwia ich odszukiwanie. Wśród dostępnych w dolnej części panela opcji znajdziemy funkcję Utwórz ścieżkę roboczą z zaznaczenia. To jest dokładnie ta opcja. Wybranie tej opcji przekształci zaznaczenie w wektorowe linie, a ze względu na ich charakter postrzępione krawędzie zostaną automatycznie wygładzone. Jeśli przekształcimy ścieżkę ponownie w zaznaczenie, to efekt ten zostanie zachowany i nasze zaznaczenie wygląda teraz zdecydowanie lepiej. Ale my wróćmy do ścieżki, aby nieco dopracować nasz kształt i myślę, że wygodniej będzie nam tutaj pracować właśnie z wektorami. Jeśli chodzi o edycję wektorowych kształtów, to w Photoshopie znajdziemy odpowiedni zestaw narzędzi. Nas interesuje właściwie w tej chwili tylko jedno, jest to narzędzie zaznaczanie bezpośrednie. Dokonamy bardzo drobnych poprawek. Poprawek dokonamy jedynie zmieniając położenie punktów, a także modyfikując linie kierunkowe. Jeśli chodzi o lewy okular, to chyba jest akceptowalnie, tu można byłoby wprowadzić drobne poprawki. Zobaczmy jeszcze może tą dolną część. Jeszcze ten węzeł, OK. I może jeszcze tutaj. Jeśli chodzi o pracę ze ścieżkami w Photoshopie, to znajdziemy zestaw niezbędnych funkcji, tak jak wspomnieliśmy. Możemy dodawać, usuwać, konwertować punkty, ale my ograniczymy się jedynie do korekty położenia samych segmentów ścieżki. Tu również można byłoby poprawić, ale my przejdźmy do prawego okulara, który wymaga na pewno więcej pracy. Z całą pewnością poprawimy ten obszar. Przesuwamy punkt. A w tym miejscu myślę, że wystarczy korekta samym położeniem linii. Dokładniej mówiąc linii kierunkowej. Jest nieźle. Górna część. Biorąc pod uwagę, że to wstępne zaznaczenie w górnej części wyglądało bardzo źle, to teraz jest tutaj zadziwiająco mało pracy, jeśli chodzi o poprawki. I jeszcze położenie punktu. Może jeszcze w tym miejscu zniwelujemy ten brzydki kąt ostry. Chociaż odrobinkę. I gotowe. Odznaczmy teraz zaznaczone elementy, to bardzo ważne. Klikamy z boku poza linią, poza ścieżką. Gotowe. Teraz prawy klawisz, utwórz maskę wektorową i w tym momencie mniej więcej o to nam chodziło. Możemy więc ten etap uznać za ukończony. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda, jeśli chodzi o warstwy. Mamy naszą warstwę główną, a do niej dodana została wektorowa maska. Z klawiszem Shift możemy sobie ją w tym momencie na przykład ukryć, ale ona cały czas jest dostępna i będzie pełnić w dalszej części naszego tutoriala ważną rolę. Kończymy kolejny etap. Pamiętajmy o zapisaniu projektu.
Najwyższa pora dodać do naszego zdjęcia materiał wideo. Przechodzę do folderu, w którym zgromadziłem pliki do projektu. Wykorzystamy dwa klipy. Pierwszy w katalogu pierwszym, a drugi zobaczymy w dalszej części tego tutoriala. Otwieram katalog i mamy nasz plik filmowy. Plik filmowy możemy wczytać do Photoshopa na kilka sposobów. Zrobimy to również dokładnie tak samo jak w przypadku zdjęcia. Wystarczy przeciągnąć go bezpośrednio do projektu. Zwalniamy klawisz i czekamy chwilkę, aż plik się wczyta. Gotowe. Ten klip również pochodzi z serwisu Pixabay. Zatwierdzam umieszczenie naszego pliku, naszego klipu klawiszem Enter. Gotowe. Ja wybrałem w miarę dynamiczne ujęcie miasta. Zamienimy Paryż na Seul. Wcześniej, być może ktoś zauważył, w odbiciu okularów dziewczyny, w odbiciu szkieł widać Paryż. W tej chwili będziemy mieli do dyspozycji Seul. Kolejny krok. Nasze zdjęcie było podstawą do utworzenia maski, ale w praktyce samą maskę chcemy przypisać nie zdjęciu, a właśnie naszemu klipowi filmowemu. Nie będzie tutaj żadnego problemu, wystarczy lewym klawiszem myszki lub innego urządzenia wskazującego, z którym pracujemy, chwycić naszą maskę i przeciągnąć do pliku, do którego chcemy ją dołączyć. Zwalniamy klawisz i gotowe. Dokładnie o taki efekt nam chodziło. I myślę, że w tym momencie już cała koncepcja naszego wideomontażu jest jasna. Maska jest domyślnie połączona z warstwą, na co wskazuje tutaj ta mała ikonka. Ma to swoje zalety i wady. W naszej sytuacji warto to połączenie przerwać, ponieważ kiedy transformujemy warstwę, będziemy przemieszczać również samą maskę. Poprzez transformację mam na myśli choćby zmianę położenia naszej warstwy. Zawartość warstwy została przesunięta, ale przemieszczona została również sama maska. Ctrl plus Z, cofnę sobie tą operację i tak jak wspomniałem, w naszym przypadku praktycznie będzie to połączenie zerwać. Wystarczy kliknąć ikonę. Co zyskaliśmy? W tej chwili będziemy mogli sobie swobodnie wybrać konkretne ujęcie naszego klipu. Manipulujemy warstwą, a maska pozostaje w tej samej pozycji względem zdjęcia, a to interesuje nas najbardziej. Dzięki temu możemy teraz wybrać najciekawszy naszym zdaniem wycinek miasta, wycinek naszego klipu. W dolnej części, tam gdzie widać ludzi, dzieje się najwięcej, więc niech to ta część odbija się w szkłach. Może na początek w taki sposób. Najwyższa pora wprawić nasz projekt w ruch. Do zarządzania animacjami i materiałami wideo służy w Photoshopie panel oś czasu. Menu okno i szukamy panelu oś czasu. Gotowe. A pracę zaczynamy od utworzenia osi czasu wideo. Tutaj właśnie w tej dolnej części. Mamy tutaj do dyspozycji dwie opcje. Pierwsza związana jest właśnie z wideo, druga z animacjami. Nas interesuje ta pierwsza, która ustawiona jest w tej chwili domyślnie. Po prostu klikamy.
I gotowe. Dzięki temu wszystkie warstwy dostępne w naszym projekcie, czyli dokładnie dwie warstwy, zostaną przygotowane do pracy z tym panelem. Dwie warstwy w projekcie, film oraz nasze zdjęcie. Jeśli chodzi o film, to jak widzimy, Photoshop uwzględnił jego czas trwania, to jest 18 sekund i to będzie czas całego naszego filmu, naszego fotomontażu. Natomiast czas trwania warstwy ze zdjęciem jest nieco krótszy, więc zanim obejrzymy nasz film w całości, to jeszcze poprawmy ten szczegół. Wystarczy przeciągnąć koniec paska czasu trwania warstwy. Gotowe. Obejrzyjmy w końcu nasz wideomontaż. Naciskamy przycisk odtwarzania. Film nie odtwarza się zbyt płynnie, jest to zależne m.in. od pamięci RAM. Przy pierwszym odtworzeniu materiał będzie buforowany, więc kolejne odtworzenie wyświetli film zdecydowanie płynniej. Ale ogólnie mniej więcej, a raczej dokładnie o to nam chodzi. Edycja wideo w Photoshopie to temat nieco dyskusyjny. Z jednej strony te podstawowe funkcje związane z montażem, np. przycinanie czy łączenie klipów, nie należą do najwygodniejszych. Z drugiej jednak strony zastosowanie do materiału wideo narzędzi i funkcji Photoshopa sprawią, że możliwości edycyjne są naprawdę potężne. Widzieliśmy już, że bez problemu możemy zmieniać choćby położenie materiału wideo, ale co więcej, możemy też skorzystać z opcji transformacji. Ctrl plus T i bez problemu możemy nasz klip po prostu obrócić, pochylić. Zatwierdźmy klawiszem Enter. I oczywiście, kiedy teraz zaczniemy go odtwarzać, to cały materiał będzie ułożony dokładnie w takiej pozycji, jaką zaplanowaliśmy, czyli leciutko pochylony. Ctrl plus Z, ja przywrócę poprzednie położenie, ale siłą Photoshopa jest praca z kolorami. Ctrl plus U, narzędzie barwa nasycenie i możemy dowolnie zmodyfikować kolorystykę naszego klipu. Czy to w celu jej korekty, czy też w celu wprowadzenia różnego typu efektu. Zatwierdźmy. I tak jak widzieliśmy to w przypadku choćby transformacji, również efekt, który dodaliśmy, czyli zmianę koloru, będziemy mogli obserwować na całym klipie podczas pełnych 18 sekund wyświetlania. Ctrl plus Z, ten efekt również sobie cofnijmy. Nasz projekt, tak jak już mówiłem, nie jest ani zbyt skomplikowany, ani zbyt odkrywczy, to raczej zachęta, byś sam odkrywał potencjał Photoshopa właśnie w tym temacie. Może spróbujmy jeszcze nieco wzbogacić nasz projekt. Tak jak już wspomniałem, siłą Photoshopa jest praca z kolorami. Przejdźmy więc do menu Obraz, Dopasowania i te wszystkie funkcje, które są w tej chwili aktywne, czyli jak widzimy większość, możemy zastosować do naszego klipu, możemy zastosować do materiału wideo i wykorzystywać w praktyce. Ale to nie wszystko.
Możemy również korzystać z filtrów. I tutaj zasada pracy jest taka sama. Jeśli jakiś filtr jest aktywny, to znaczy, że możemy zastosować go do materiału wideo. Zobaczmy może jakiś filtr w praktyce. Na przykład grupa stylizacja, a tutaj może obrysowanie konturów jest w miarę efektowny. Myślę, że pozostawię domyślne ustawienia, robimy to tylko testowo. OK. Odtwórzmy film. I świetnie. Zasada cały czas ta sama. Modyfikacje będą dotyczyć całego klipu. Gdybyśmy chcieli modyfikować tylko fragment lub wybrane klatki, to sprawa oczywiście się komplikuje. Jeśli chodzi o różnego rodzaju eksperymenty z obrazem, to możliwości są naprawdę ogromne. Ale mimo wszystko rozmawiamy jednak o tworzeniu fotomontaży, a te powinny być przede wszystkim przekonujące. Zmodyfikujmy nasz klip, by całość wyglądała nieco bardziej sugestywnie. Ctrl plus Z, ja cofnę sobie zaaplikowany filtr. Jeżeli popatrzymy na nasze zdjęcie, wróćmy do niego, to możemy zauważyć kilka szczegółów. Po pierwsze, obraz w soczewkach jest rozmyty. Po drugie, w dolnej części okularów widoczny jest czerwony gradient. Dodajmy oba te efekty. To, tak jak wspomniałem, doda naszemu fotomontażowi realizmu. Wracamy do materiału wideo i zaczniemy od dodania delikatnego rozmycia. Zadbajmy o to, aby warstwa była zaznaczona. Przechodzimy do menu filtr, rozmycie, a tutaj myślę, że dodanie rozmycia gaussowskiego będzie odpowiednim wyborem. Rozmycie gaussowskie, wartość troszeczkę zwiększamy, podejrzyjmy. Może nieco zbyt mocno, ale zatwierdzamy. Pierwszy krok i tak jak też zaplanowaliśmy, dodajmy czerwony gradient właśnie tutaj w tej dolnej części szkieł okularów. Nowa warstwa. I ponownie przyda nam się maska, ale tym razem nie chcemy jej przenieść, tylko skopiować. W takim układzie przenosimy ją również lewym klawiszem, ale jednocześnie przytrzymujemy klawisz Alt. Alt i przenosimy na naszą nową warstwę i gotowe. Teraz narzędzie gradient, kolor czerwony, zatwierdzam. Poprzednie ustawienia będą w tym wypadku jak najbardziej odpowiednie. I po prostu przeciągamy mniej więcej w ten sposób. Uwzględniamy tutaj kąt położenia samych okularów. Myślę, że mniej więcej w ten sposób. Zwalniamy klawisz i taki efekt chcieliśmy uzyskać. Jeszcze, aby zwiększyć realizm, może zmieńmy tryb mieszania warstw. Zobaczmy może ściemnianie. Nie będziemy już więcej kombinować, myślę, że jest w porządku. I gotowe. Pamiętajmy również o dostosowaniu nowej warstwy. Dokładnie w ten sposób. Odtwórzmy. Może zobaczmy sobie cały obrazek jest. Jeszcze raz odtwórzmy.
Jak widzieliśmy w tym momencie, w którym materiał został zbuforowany, odtwarzanie odbyło się zdecydowanie płynniej. Tak czy inaczej, możemy uznać nasz fotomontaż za gotowy. Ale co jeszcze mogłaby zobaczyć nasza dziewczyna? A raczej co my moglibyśmy zobaczyć dzięki odbiciu w szkłach? Właściwie wszystko. Photoshop oferuje nam ogrom narzędzi, reszta zależy już tylko od naszej wyobraźni. Ja przygotowałem jeszcze jeden klip, powrócę do folderu z plikami. Znajduje się on w folderze numer 2. Zupełnie abstrakcyjny, losowo wybrany film, również z serwisu Pixabay. Przeciągam, klawisz Enter i gotowe. Na początek może ukryję sobie obie warstwy w tym momencie i przeniosę sobie maskę, obojętnie z której warstwy. I tym razem widzimy taki oto rezultat. Jeśli chodzi o czas trwania tej warstwy, tego klipu, to jest on krótszy, 12 sekund. Więc myślę, że w tej sytuacji najprościej będzie usunąć naszą warstwę z miastem. Delete. Czy wykorzystamy gradient do okularów? Właściwie nie wiem, może na ten moment niech zostanie. I dostosujmy czas trwania pozostałych dwóch warstw. Gotowe. Może odtwórzmy. I tak wygląda sytuacja przy domyślnych ustawieniach. Tak jak wcześniej widzieliśmy, możemy zmienić położenie warstwy. Wybierzmy warstwę z filmem. Ctrl plus T. Myślę, że powiększenie sprawi, że zwierzęta widoczne w szkłach będą lepiej wyeksponowane. Enter. Odrobinkę przesuńmy. Jest idealnie. I może tym razem dodajmy nieco więcej efektów do całego naszego fotomontażu. Ctrl plus U. Po raz kolejny sięgniemy po narzędzie barwa nasycenie. I tym razem mocno zmienimy kolorystykę. OK. Chociaż może jeszcze troszeczkę zwiększmy nasycenie. W porządku, zatwierdzam. Zmieńmy jeszcze tryb mieszania. Może tym razem wybierzmy mieszanie twarde. OK. Tak jak wspomniałem, chcemy teraz uzyskać efekt nieco bardziej abstrakcyjny. Obraz, dopasowania, a tutaj wybierzmy sobie może posteryzację. Posteryzuj. Niech będą ustawienia domyślne. I ten sam efekt zastosujemy do zdjęcia z dziewczyną. Zaznaczam. Obraz, dopasowania, posteryzuj i te same ustawienia. Zatwierdzamy. Zobaczmy, jak teraz prezentuje się całość. Przesuwam głowicę odtwarzania na początek. Film możemy uruchomić również korzystając z klawisza spacji i tym razem tak zróbmy. Spacja.
Jak widzieliśmy, kilka minut i uzyskaliśmy taki oto efekt. Możliwości edycji, czy raczej animacji klipów wideo zwiększają też właściwości warstw, a jest ich kilka. Wszystko zależy od tego, z jakim typem warstwy mamy do czynienia. Warto także przyjrzeć się bliżej tym parametrom, ale my skupiamy się na tych podstawowych możliwościach. Powoli kończymy. Pozostała nam jeszcze jedna czynność, czyli zapisanie naszego pliku jako film, na przykład w formacie MP4. Przechodzimy do menu Plik, Eksportuj, a tutaj wybieramy opcję Renderuj wideo. W większości wypadków widoczne tutaj ustawienia domyślne będą odpowiednie. Jedyne, co powinniśmy zrobić, to wybrać folder docelowy, czyli folder, w którym chcemy zapisać gotowy plik wideo. Nazwa dowolna, klikamy przycisk Renderuj i czekamy, aż nasz film zostanie przygotowany. I oto gotowy film. Zachęcam do eksperymentowania. Tak przygotowany projekt można również zapisać jako animowany plik GIF, więc tego typu montaże można również wykorzystywać jako reklamy, elementy strony internetowej, czy nawet intro na swój kanał na YouTubie. Więc nie do końca chodzi tylko o zabawę i o eksperymenty.